W ciągu dwóch dni, jedenastego i dwunastego grudnia, wolontariusze Fundacji D K M S Polska mieli sporo pracy. Chętnych do zarejestrowania w bazie dawców szpiku kostnego nie brakowało.
Po prostu stwierdziłem, że ja również mogę być w takiej samej sytuacji jak te osoby, które są potrzebujące. I po długim, po, no w sumie długim zastanowieniu stwierdziłem, że jednak zgodzę się na to i podjąłem taką decyzję.
Próbowałam sobie wyobrazić to, jak, w jakiej ja bym była sytuacji, gdybym to ja była chora. No i stwierdziłam, że też bym czekała z, z utęsknieniem na tego dawcę, żeby też otrzymać to drugą szansę na, na życie. No i stwierdziłam, że to jest idealny moment, idealna chwila, żeby podjąć tę decyzję.
Jeżeli tylko jest okazja, aby komuś pomóc, to chętnie to robię. To tylko kilka minut, a możemy uratować komuś życie, dać mu drugą szansę.
Natalia Chabowska, ambasadorka kampanii, która w Krakowskiej Akademii zorganizowała akcję Dla Ciebie to pięć minut, dla kogoś to całe życie, nie kryła zadowolenia z zainteresowania akcją w pierwszych godzinach jej rozpoczęcia.
Idzie bardzo dobrze, ja jestem w szoku. Ja tak naprawdę stawiałam, że w ciągu całego dnia zgłosi się maksymalnie tak pięćdziesiąt dawców, czyli w ciągu dwóch dni zbierzemy około stu potencjalnych dawców szpiku, a jest godzina dwunasta trzydzieści, minęło półtorej godziny i mamy dwudziestu dawców, także ja jestem przeszczęśliwa, mam nadzieję, że będzie tak cały czas. Najwięcej studentów oczywiście przychodzi w przerwach między zajęciami, także mamy chwilę postoju, a chwilę takiego natłoku, że w pewnym momencie nie wiedzieliśmy, co ze sobą zrobić, także naprawdę idzie rewelacyjnie.
W Krakowskiej Akademii zarejestrowało się stu dziesięciu potencjalnych dawców. W sumie w całej Polsce ponad siedemnaście tysięcy osób zadeklarowało, że jeżeli będzie taka potrzeba, to oddadzą swój szpik dla ratowania czyjegoś życia.